12 lipca byłem na paradzie brazylijskiej z okazji święta ulicy Świętojańskiej w Gorzowie. W barwnym orszaku brały także udział grupy teatralne. Robiłem mnóstwo zdjęć i nagle zobaczyłem ją. Iluminacja, te oczy, usta. Była jedną z dziewcząt przebranych za żółty ser. To spowodowało, że serce zabiło mi mocniej i zapamiętałem ją do dzisiaj. Jak to wyjaśnić? Sposób, w jaki się poruszała, uśmiechała, a może po prostu jaka w tym momencie dla mnie była. Nasze spojrzenia zetknęły się, a właściwie jej oczy i mój aparat w chwili, w której robiłem jej zdjęcie. Bardzo chciałbym się z nią skontaktować i jeśli zechce, to bliżej poznać.
Czy ktoś wie, gdzie mogę znaleźć chłopca, który nie miał nigdy czasu? Często musiałam wyobrażać sobie tylko, że jest ze mną. Można go czasem widzieć w 158, ale ostatnio właśnie nie.
Szukam takiej jednej laski. Jedziemy, a ona siedzi z przodu po prawej stronie z grubym, zadzikusem i na nim leży, a on włącza ten film, Tokio Drift. I ona musi być moja, ale kurna, jak ją teraz znaleźć? Gdzie? Jak ona się nazywa?
Kiedyś spotkałam cię w jakimś klubie, dyskotece i kiedyś spotkam cię znowu.